Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, odcinku z y, G cztery Skins i będziemy y, klasycznie się batelkować, wracamy do naszej serii, y, czyli obstawianie kwoty, tak, finalnej kwoty. Y, co taka mina?
Kto?
Ty.
Nie wiem.
Słucham?
Dziwne miny strzelacie.
Słucham?
Słucham?
Tak, ze mną jest Damian, jest Mateusz, witam was bardzo serdecznie.
Cześć.
Witam bardzo serdecznie.
Co?
Witam bardzo serdecznie.
Dobra, yy, także yy, tak.
Słychać mnie?
No.
Dobra.
Możecie robić ten, yy, możecie robić, już sobie coś wymyślić, ja to rzadko podgłośnie.
Dobrze.
Ale masz syf tam na tej kanapie, znaczy na tym, tym.
Po, plecaki I R L to są kable, kurwa, powerbanki. Ej, H D M I dwa jeden? Zobacz. Ja robię bitwę.
Dobra. Dobra, ja przypomnę, że z kodem TOKIOX macie plus dziesięć do doładowania, tak zmieniło się troszkę i tą darmową skrzynkę do otworzenia. Yy, I co, kodziki będą w trakcie odcinka, więc proszę uważnie oglądać i
O co gramy?
<laughs> Nie wiem, <laughs> a co byś chciał?
no chyba ta seria jest yy, o obiad.
Obiad!
Obiad?
O obiad!
No dalej jest o obiad.
No dobra, a o stu...
Damian, czy dałeś Oli pieniądze na obiad?
Nie dał.
No i dobra.
Damian sto złotych, jesteśmy winny za poprzednie odcinki.
No ale dobra, ale zobaczymy dzisiaj, może dzisiaj nie będę winny już.
Dobra, dobra, a może będziesz więcej, dobra, no to niezła kiwka.
No. Dobra.
To tak będziemy do ustaranej śmierci. Za pięć lat powiesz, a może się odbije.
<laughs>
No.
No, no tak.
To zoba-, dobra. To ja subów też poczekam z subami. Może się odbiją jutro.
Nie, nie, dobra, dobra, nie.
Nie!
<laughs> No co? Uno.
<laughs> Dobra, to dzisiaj blik pójdzie.
Nie, yy, tak i dzisiaj też gramy o obiad, tak? Bliczek na obiad.
Obiad.
Dobra. Damian.
No.
I gramy do dwóch czy do, do trzech?
Do trzech, do trzech.
Do trzech. Dobra.
Ja was niszczę, tylko was chciałem powiedzieć, że was niszczę.
O Jezu!
Kurwa!
Ej, na dwóch
Co ty
Matko! <laughs> Dobra!
jest!
zrobiłeś?
No!
Co ja zrobiłem? Kurwa, na dwóch. Damian, mów szybko. Na dwie osoby ile będzie?
Szybko! Ja...
Dwadzieścia!
Ja dwadzieścia siedem.
dziewiętnaście.
Ja pierdolę, co ty odjebałeś, człowieku.
O, tak zwany mucza maniana na początek.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia i ile?
dziewiętnaście.
dziewiętnaście.
No ja pieprzę. Jezu, ja dam dwadzieścia siedem, to by musiało, nie wiem.
Ej, co jest? Trzy razy Glock Grass ci wypadł ze skrzynki za trzy kola.
Ej,
Co?
Cztery.
dobra.
Co?
Ale gówno.
Ta batla się nawet nie zwróci.
Ej, ja nie liczę tej batli, bo jest na dwóch.
No i może być.
<laughs> No nie może być, no.
Jeden dla punkt dla mnie. Ola, czy akceptujesz to? Wydaje mi się, że była fajna taka zmiana szybka. I trzeba było...
Spontaniczna.
Nie powiedział nikt stop wtedy.
<laughs> No ale czemu na dwóch zrobiłeś?
Ja nie wiem, no, no zapomniałem.
Ja no spontanicznie...
A czemu ona weszła, kurwa?
A ja nie wiem, bo myślałam, że są na trzech. No dobra.
Dobra, to teraz ja.
Ale co ty zrobiłeś?
Battle.
Oho, próbuję kiwki robić jakieś, wiesz?
No.
Dobra. No.
Proszę strzelać, no.
Eee, poczekaj.
Ja to sprawdzę tylko.
Ja też. Eee,
Yy...
Okej.
Dobra, ja wiem. Ja wiem, ja wiem.
Okay. Eee, poczekaj.
Ja też.
Eee,
No. Ale ja mówię ostatni, żeby wam nie podpowiadać.
nie, ty mówisz.
Nie.
Pierwszy.
Nie.
Dobrze, ja mogę pierwszy.
No.
Dobrze.
No i kto pierwszy?
No.
Jesteście już gotowi?
No ty. No.
sześćdziesiąt groszy.
sześćdziesiąt groszy. Dobra.
sześćdziesiąt dwa grosze.
Yy... Czekaj, czekaj, czekaj.
No i teraz ostatnie spiździe, bo mu pokrzyżowaliśmy plany, Ola. Dobrze.
Mhm.
O!
Yy... Czekaj, czekaj.
No i afera.
Dwa złote. Nie. Złoty osiemdziesiąt.
Dobra.
Złoty osiem.
Wystarczyło, że dasz sześćdziesiąt siedem groszy.
Nie, złoty osiemdziesiąt.
No i Ola cię ro, ro, ro.
Dobra. Lecimy. Zobaczymy.
sześćdziesiąt groszy, sześćdziesiąt ile?
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa i złoty.
A czemu wydaliście po sześćdziesiąt groszy, jak to nawet jak wypadnie każdemu pięć razy auk, to nie będzie sześćdziesiąt groszy?
<laughs> Ej, Mateusz.
Aha. Bo jest razy trzy jeszcze.
Ja też, ja też, ja też odrypałam.
No ja też, ja też odjebałem, ja też odjebałem, bo ja nie wygram chyba tego, czy wygram? Nie wygram.
No to, no to trafiłem sześćdziesiąt groszy, tylko kurwa razy trzy to było sześćdziesiąt.
Wygrasz.
Zobacz, zobacz, idealnie, złoty osiemdziesiąt.
Ale ej, nie, ej,
Ja pierdolę, Ola, ale troll zajebałem.
No.
ja też, ja też nie pomnożyłam tego razy trzy osoby.
No właśnie, no.
O
Ale odpowiem.
sześćdziesiąt groszy.
kurwa mać.
Ej, zrobiliśmy to samo.
Pięknie, pięknie, już wiemy, że
Znaczy ja cię trochę nakierowałem, jak ja bym powiedział złoty sześćdziesiąt, to byś to przekminiła, czy tam ile tam było?
No tak.
Złoty osiemdziesiąt.
<laughs>
sześćdziesiąt groszy, ja mówię, co jest? Mówię, czy ja czegoś nie ogarnąłem, czy Mateusz coś tam więcej wypatrzył ode mnie?
Dobra, robię. Yy, dobra, robię i nie będziecie wiedzieć.
To ja mam punkt, Mateusz ma punkt.
Zrobimy tak.
Teraz Ola.
Zrobimy tak. Yy, zrobimy tak. I zrobimy tak.
I teraz nic nie będziecie wiedzieć.
Tak?
Tak.
Pokaż.
Teraz, bo robię. Prosim.
<gasps> Dobra.
A jak jest z punktacją? Yy, tak.
Ja mam jeden, Mateusz ma jeden. Dobra, jeżeli dobrze patrzę, to będzie tyle. Tu nie, nic nie. Yy, tu będzie ile?
Mateusz razy trzy trzeba patrzeć to.
Tak, tak, dobrze przypomniałeś.
Yy. Dobrze, ja wiem już.
Poczekaj, bo liczę.
No, mówisz pierwszy. Teraz.
Ja pierwszy?
Tak.
Nie, no będzie się sugerować.
Dobrze.
czterysta pięćdziesiąt pięć.
Mm,
<laughs> No co to się dzieje, powiedz.
Obliczałem.
Ile ci wyszło?
czterysta.
<clears throat> Ile ty dałeś, Damian?
Nie wiem, a co?
Dał, dał
No powiedz, ile dałeś.
A ty ile?
czterysta pięćdziesiąt.
Pięć.
A ja czterysta.
czterysta sześćdziesiąt daję, ale chciałem tysiąc siedemset. No ale...
<laughs> Jak kurwa tysiąc siedemset?
Coś tam kurwa liczyłem, no nie wiem, nie, teraz musiałbym to rozpisać na kartce. Ale wydaje mi się, że będzie więcej. Coś tam kurwa wyszpąciłem, że będzie tysiąc siedemset.
Oj.
A chyba nie będzie jednak, wiesz?
O Jezus.
Nie wiem, co ja kurwa robię.
O Jezus.
Ja mam udar w chuj, ja pierdolę.
tysiąc siedemset. Jak ci kurwa wyszło tysiąc siedemset z tego?
No tam było dwadzieścia procent na M K za pięć stówek, kurwa, w którejś skrzynce.
O kurwa, będzie over. Znaczy już jest over. Jak my to obliczyliśmy?
Nie wiem. A ile Mateusz dał?
Ja nie wiedziałem, że tam jest yy, skrzynka z kosą.
A ile? A Mateusz dał?
czterysta sześćdziesiąt. To ma dwa.
No ma dwa.
No. Ja pie... O Jezus Mar...
Ej, a ja dałam czterysta. Ej, dobra, dzisiaj jest odkleja, a przecież były kosy w tym.
czterysta. No właśnie były kosy, ja nie widziałem ich.
Gdzie kosy?
A ty...
Wystarczy, że poleci dwie, jest tysiąc, więc Mateusz dobrze kminił.
Tak.
Ty dobrze, ty kminiłeś pod kosy, może Mateusz.
Ale... No... No właśnie, jak to Ola wyszło, że ty dawa- robiłaś battle, wiedziałaś, że tam jest kosa i nie, nie wzięłaś pod uwagę, że może wypaść.
Nie wiem, zapomniałam. <laughs>
<laughs> Nie no. A Mateusz, ale Mateusz też nie wiedział, że tam jest kosa.
Odklej jest numer dwa.
Mateusz też nie wiedział, że tam jest kosa.
O kosy nie, ja widziałem, ja widziałem, że było dwadzieścia procent na M K za pięć stówek, to widziałem.
No, że M K. <laughs> Ja pierdolę.
No dobra, to yy, robicie... Mateusz robi znowu. Czyli Mateusz ma dwa.
Okej, okej, okej.
No nie, Damian ma jeden i ja mam zero, tak.
Ja mam dwa? Ja, ja mam dwa punkty?
No.
Masz, no. Jeśli się...
Ja mam już dwa? O cholera.
No, no jak się liczy ta pierwsza, to tam.
No tak, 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 tak.
Dobra, ja mam już.
No ale to poczekaj, bo może Mateusz w sumie...
No tak, tak, ale już mam gotową. Nie no, no obiad wygra jakiś.
A zamówicie mi od razu?
Nie.
Damy ci blika.
Ale was teraz porobię, po prostu was porobię. I robię na czterech graczy, z botem walimy. Jest mucza maniana. Spoko?
Dobra. Dobra, dobra.
Ale afera. O co? Nie?
O Jezu.
Eee, no i klasyczny problem.
Mm. Dobra, trzy i pół no daję tu.
Pierdolisz!
<laughs> No.
Ja daję osiem.
Dziewięć.
Dobra, dawaj bota. trzy i pół, osiem i dziewięć.
Tu wykurwi rękawice za dwadzieścia koła, zobaczycie.
Nie, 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 to jest bez szans. Big Baller nie chce dawać. Dobrze, dobrze, świetnie.
Ale poczekaj, może się obudzi, no daj mu. O.
Kurwa. No i już ja przegrałem, no.
Czy jedną jakąś delikatną rzecz może dać?
No, nie, no bo to przegrasz wtedy, bo ty masz osiem, on dał dziewięć.
No ale to taką delikatną.
No to Ola, masz punkt, dobra.
Mam punkt. Bo jest... Tak, mam punkt.
Świetnie, no to dobrze.
Ładnie trafiła Ola.
Comeback teraz, teraz ja.
No.
Jest dwa, dwa, nie. dwa, dwa, jeden? Nie.
Tak.
dwa, jeden, jeden.
dwa, jeden, jeden.
To ma jeden.
Ja.
A.
I ty.
Tak, no to już... Yy, a Jezu, dobra, yy, czekaj, bo tu catch.
Ja mówię ostatni.
Yy,
Ja mówię ostatni. Ja walę na ryzykanta takiego, że koniec.
kurde. No to... Daję...
No.
trzysta.
trzysta.
No, albo obstawiasz, że padnie coś dobrego, albo nie, no.
Dobra, ja daję dwa dwieście.
Kurwa, ja chciałem dwa dwieście, przysięgam.
No, ale to jak ci wypadną dwie C Z, to co tu zrobisz?
No, no nic wtedy.
Ile dałaś, Ola?
Ale jak nie, nie wypadnie żadna.
trzysta. No.
No to ja daję dwa dwieście pięćdziesiąt, no.
Dobra.
Ale może być under tutaj też, nie?
Wbijaj. Może, może. dwa dwieście, dwa dwieście pięćdziesiąt i trzysta.
Zaraz wrócimy.
A nie, wydaje mi się, że tu nie będzie under. Że tu będzie tak dwa i pół nawet może być. A Ola dała ile?
Jedna C Z. No trzysta, no ja liczyłam, że tu da C Z.
Jak będzie dwa i pół, to kto wygrywa? Ja czy ty?
No ty.
Dobra.
No chociaż jedną C Z-kę, halo.
O kurwa. Ja zapomniałem, że to jeszcze kałachy są. O kurwa.
No tu, tu był rozstrzał. Obia, obiadek, obia, obia, obiadek!
Ja...
O kurwa!
Nie, ja, ja,
Ola, Ola, Ola!
Co?
ja, ja, ja,
Trzy gloki wysrało!
Jebane gówno!
mówiłam.
<laughs> No i po dwa punkty macie, ja mam jeden.
<laughs> Mówiłam. Dobra, jest dwa, dwa, jeden.
Kurwa, gloki pierdolone trzy?
<laughs>
Robię batlerz w Polsce.
Miałem to już, już to kurwa miałem.
No, wykrakałeś sobie obiadek.
Ej, gdyby nie te gloki, to bym wygrał, nie?
Tak, no.
Dobra. Y, coś tu miałam pomysł.
Chociaż nie wiem, tam było siedemset, tysiąc czterysta, dwa sto.
Gdzie jest ta skrzynka? Usunęli ją?
Nie, i tak byś przegrał.
A jest.
Jak i tak bym przegrał?
No.
No jak i tak bym przegrał?
No.
Czemu? Czemu?
No bo było pięć sto, a Glocki były za dwa sto. To było trzy koła.
Dobra. Zapraszam.
A, było trzysta, czyli idealnie jak Ola dała.
No. Uuu, tutaj może być tak. Yy, tyle będzie. Yy,
No tu nie przewidzisz.
mm.
Kto ma dwa punkty, Ola?
Tak.
Dobra, no ja wiem. No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Ja strzelam.
A kurwa, nie, bo to jest jeden hoł. Eee,
Poczekajcie, dajcie jeszcze mi dziesięć minut.
ile kurwa? Się wydaje, że padnie to, to i... Kurwa, no to też jest szansa.
Dobra.
Padnie to.
Pięć tysięcy.
Dobra. pięć tysięcy. Mhm, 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 mhm. Ja daję cztery. <laughs>
Znaczy, troszkę mnie zaskoczyliście. Bo z moich kalkulacji wynika, kurwa... <laughs> Ale tego nie daję, żeby od razu zaznaczyć. Kurwa, bo mi dzwoni tu i to! Mi wyszło trzysta czterdzieści pięć złotych, ale...
Jak trzysta czterdzieści pięć złotych.
Chyba się pierdolnąłem gdzieś w kalkulacjach. Ja nie wiem, skąd mam tyle wyszło.
Ja wiem.
Ile ty dałaś, Ola?
Ja wiem, czemu ci tyle wyszło, bo ty jesteś ślepy po prostu.
Pięć tysięcy.
A ty, Damian?
Ja trzy, yy, trzy, nie, cztery dałem.
Wiesz, że tam jest hole na końcu. <laughs> trzysta złotych. To jest nierealne, trzysta złotych. <laughs> Ja mógł pierwszy dać, to byś od razu spalił.
O kurwa, bym się spalił, ale to czekaj, tylko czemu wam wyszło tyle?
<laughs>
Z które, czemu? Bo co, bo howl wyrzuci?
No bo z hola najniższa wartość itema to siedemset, czyli może najmniej wypaść dwieście z niego.
Jakiego howla? A jest howl skrzynka, a nie widziałem jej.
No. <laughs> trzysta pięćdziesiąt dwa złote.
trzysta pięćdziesiąt, dobra, dobra, to trzysta pięćdziesiąt i tu czy muszę dodać tak? O kurwa, no to ten howl dużo zmienia. O cię sunę. Gdzie tysiąc dwa, trzy.
trzysta pięćdziesiąt. Ej, Ola, tak namieszałaś, że <laughs> myślę, że to jest pięć holy moly chyba.
Ej, no dobra. I ile wydaliście?
cztery i pięć.
Uuu, mi trzy trzysta wychodzi, to ja daję y, trzy dziewięćset.
Okej.
No dobra.
trzy dziewięćset, cztery i pięć daliście, tak?
Mhm.
Kurwa, dobra, patrzcie, tak się obiady wygrywa.
trzy dziewięćset, cztery pięć.
Jak wypadnie jeden hole chociaż z holy moly, to Ola zgarnia obiad znowu.
Dawaj jedną!
Nie.
Daj me. Jedną, albo chociaż naklejkę. O!
Jest! Patrz, kurwa mać!
Jest! Jest!
Nie wierzę!
Mamy to i mamy znowu obiad, widzowie. Mamy znowu obiad.
<laughs> Z holy moly.
Nieważne, co już wypadnie. Nieważne co.
Ja widzisz, bo to nawet jakbyś twoje wyliczenia wynosiły same holy moly, to i tak byś przegrał.
A tak czułam, żeby to zrobić. No i pięknie, podoba się na mnie, wygrałam obiad. <laughs>
Przynajmniej zgarnąłeś tą pulę, Mateusz, no.
Mateusz, następnym razem. Jutro wygrasz obiad.
Czyli ile ja, Ola, jestem winny? sto pięćdziesiąt złotych?
Mateusz pięćdziesiąt i ty sto. A nie, ty sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Tak.
Ja pierdolę, jaki troll, no tyle rund mieć dwa punkty i nie do, no kończyć tego.
No.
Dobra, idę stąd.
dwa zero miałeś.
Dobra, widzowie, kończymy. Wy pamiętajcie, grajcie z głową.
<gasps>
Przypominam, kodzik TOKIOX plus dziesięć do doładowania. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, dużo zdrówka, pa!
Bajo.
Nara.